Od wybuchu wojny w Ukrainie mijają kolejne dni. Kolejni uchodźcy szukają u nas schronienia i spokoju. Na terenie powiatu płockiego to już ponad półtora tysiąca osób.
Staramy się na terenie powiatu płockiego jak najlepiej pomagać naszym sąsiadom z Ukrainy, którzy właśnie tu przybyli, szukając swojego schronienia, szukając nowego domu. Na dzień dzisiejszy pod naszą opieką w ośrodkach, które my koordynujemy, jest około czterystu osób, natomiast na terenie całego powiatu jest na pewno ponad tysiąc dwieście takich osób, które tu przybyły. My opiekujemy się właśnie tymi grupami w hotelach, w ośrodkach wypoczynkowych, które wynajęliśmy. Zapewniamy tam dach nad głową, zapewniamy ciepły posiłek, jak również taką codzienną opiekę.
Uchodźcy na terenie powiatu są u osób prywatnych, ale także w ośrodkach wypoczynkowych czy hotelach. W Koszelówce w ośrodku Magdalenka, Zacisze Bis, w Soczewce w ośrodku Mazowsze czy w pensjonacie Bos w Grabiu Nowym. Przyjęcie kilkudziesięciu osób uciekających przed wojną dla właścicieli wiąże się z dodatkowymi kosztami. Zwrot gwarantuje państwo. Jednak, jak zaznacza starosta płocki, proponowana przez rząd stawka dzienna za zakwaterowanie uchodźców dla właścicieli pensjonatów i hoteli na terenie powiatu płockiego budziła sporo kontrowersji. Na początek miało to być czterdzieści złotych, jednak udało wynegocjować się zdecydowanie więcej.
Dlatego też występowaliśmy wielokrotnie do wojewody o zwiększenie tych środków. Udało się wynegocjować stawkę sto dwadzieścia złotych do końca marca, natomiast na miesiąc kwiecień również już wystąpiliśmy z takim apelem, z wnioskiem o to, aby ta stawka była większa niż czterdzieści, ponieważ ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak no, trudna byłaby to sytuacja, jeżeli musielibyśmy nagle z dnia na dzień przenosić e, mamy z dziećmi, bo to są głównie m, takie osoby, do, do innych miejsc na terenie powiatu płockiego o niższym standardzie, kiedy już dzieci właśnie poszły do szkół, kiedy uciekając przed wojną i, no, i tak przeżyły traumę i są tak jakby w nowym kraju, są w nowym środowisku, zaczynają się tu aklimatyzować i nagle musimy z dnia na dzień przenosić w inne miejsca o niższym standardzie. Byłoby to naprawdę społecznie bardzo trudne.
Ostatecznie udało się wynegocjować siedemdziesiąt złotych od osoby. W tej chwili sporo obowiązków spadło na gminy. W urzędach trwa między innymi nadawanie numeru PESEL.
Bo to jest podstawa, żeby uchodźcy mieli możliwość dostępu do pomocy z naszych środków państwowych, czyli pięćset plus, pomoc socjalną, dodatek jednorazowy, ale muszą być wyrobione dokumenty, czyli nadanie numeru PESEL-u dla każdego uchodźcy. Jest duża grupa w ramach tych osób romska.
która najbardziej sprawia problem, gdyż jest problem z tą grupą ze względu na to, że nie potrafią pisać, czytać, nie mają żadnych dokumentów, a my musimy to wszystko zweryfikować, sprawdzić, żeby nadać numer PESEL-u. Robimy to powoli. Codziennie przyjmujemy około dziesięciu uchodźców i nadajemy im numery PESEL. Zajęliśmy się również grupą romską, zrobiliśmy zdjęcia całej tej grupie, to jest około stu osób i teraz sukcesywnie nadajemy numery PESEL.
Jak zapewniają w Urzędzie Stanu Cywilnego w Nowym Duninowie, każdy otrzyma pomoc w wypełnieniu niezbędnych dokumentów.
Jak najbardziej staramy się pomagać, bo wiadomo, no, też byśmy byli w takiej sytuacji, także chcielibyśmy tej pomocy uzyskać również, tak? Tłumaczymy, ile możemy, tak, no bo też nie znamy języka, pomagamy sobie telefonami i, i tłumaczymy, tak?
Mając numer PESEL, łatwiej o pracę. Uchodźcy z Ukrainy mogą zarejestrować się w Powiatowym Urzędzie Pracy w Płocku. Jak zaznacza dyrektor placówki, zainteresowanie jest coraz większe.
Myślę, że sytuacja jest na tyle rozwojowa, że coraz więcej pracodawców i osób bezrobotnych dopytuje, w jaki sposób można się zarejestrować telefonicznie bądź też przez bezpośredni przyjazd do tutejszego urzędu.
Co zatem zrobić, aby się zarejestrować?
Trzeba przede wszystkim, jeżeli chodzi o stronę internetową, wypełnić wniosek na tej stronie, o której wspomniałam wcześniej, czyli praca kropka gov kropka p l. To jest uproszczona rejestracja. Tam każda osoba bezrobotna, jeżeli oczywiście posiada PESEL i profil zaufany, a takowe te osoby już dokumenty posiadają, może zrobić to sama w domu przed komputerem bądź też z pomocą osoby, która ją pokieruje. Natomiast jeżeli tego profilu zaufanego ktoś nie posiada, może bezpośrednio zgłosić się do urzędu i umówić na konkretną wizytę.
Pierwsze zarejestrowane osoby znalazły już pracę. Kiedy rodzic, a w zdecydowanej większości jest to mama, jest w pracy, dziecko jest w szkole lub przedszkolu. Ten obowiązek uchodźcy mogą realizować w placówkach całego powiatu. Mimo że pomoc płynie z wielu stron, to jednak nadal potrzeby są ogromne. Starostwo Powiatowe w Płocku uruchomiło specjalny magazyn, gdzie można przynosić artykuły, które trafią bądź do uchodźców przebywających na terenie powiatu płockiego, bądź do walczących w Ukrainie.
Cały czas magazyn powiatu płockiego funkcjonuje. Przypominam, że mieści się on w Boryszewie, sto czterdzieści pięć A, taki jest adres tego naszego magazynu. I e, nie ukrywam, że cały czas czekamy na dary od państwa. Da, e, dziękujemy za to, co już do tej pory dostaliśmy, ale potrzeby są cały czas ogromne, w związku z tym cały czas przyjmujemy, cały czas jesteśmy aktywni, cały czas tam działamy w tym magazynie.
Zapraszamy serdecznie, jeśli ktoś chciałby nas wspomóc, to bardzo serdecznie prosimy. Chciałabym też przypomnieć, że w tym magazynie naszym mamy środki różnego rodzaju zgromadzone również dla uchodźców, którzy znajdują się już na terenie powiatu płockiego. I jeśli ktoś z Państwa, z osób prywatnych, których w domu, u których w domu są Ukraińcy i macie Państwo problem z zabezpieczeniem ich podstawowych środków żywności czy chemii, to bardzo serdecznie zapraszamy do magazynu w Boryszewie. Po wcześniejszym uzgodnieniu terminu i godziny z Wydziałem Rozwoju Gospodarczego i Promocji Starostwa Powiatowego w Płocku. Można do nas zadzwonić i umówić się. My wtedy tam będziemy na miejscu i wspólnie z Państwem zapewnimy to, co jest potrzebne.
Zainteresowane osoby mogą zadzwonić pod numer sześćset jeden sto dziewięćdziesiąt dwa sto dwadzieścia dziewięć. Przypomnijmy, działa także specjalne konto bankowe, na które można wpłacać pieniądze na wszelkie wydatki związane z pobytem uchodźców w powiecie płockim.